Moi znajomi, kumple, koledzy już znali smak piwa, znali smak marihuany, co niektórzy czuli smak ketaminy, a ja nie, a ja nie. Czułem się jakiś taki mało ważny, jakbym nie należał do grupy, do społeczności. Chciałem być, chciałem być z kimś, z nimi. Nie chciałem odstawać, nie chciałem się różnić. Chciałem być lubiany, szanowany, doceniany, mieć grono kolegów. Klasyczne, klasyczne początki. Pierwsze piwo, pierwsza fajka. Poszliśmy na pastrojki tam. Jest tu takie drzewo za starą szklarnią, jest takie drzewo wielkie i tam, tam wyszliśmy na najgrubszą gałąź. No tak, wiesz, to było coś specjalnego. Zapalić papierosa. Pamiętam, to były Nordy. Pamiętasz Nordy? Pamiętasz. Ja pamiętam. Weszłem na te drzewo. Normalnie to była taka ceremonia. Robiliśmy coś, coś, coś szczególnego, to takie wydarzenie. Musieliśmy to wyeksponować. Teraz papierosy się pali prawie wszędzie i bez żadnej tam okazji. Po prostu leci paka y, dziennie. Jakby nie zastanawiasz się, nie? Palisz w szkole, palisz w pracy, palisz na ulicy, palisz w domu. Wszędzie, prawda? A tamto wydarzenie było takie wyjątkowe. Celebrowaliśmy je, nie wiedząc wtedy jeszcze o tym. Nabraliśmy paczki gum, żeby rodzice nie wyczuli z powrotem, nie? W głowie mi się zakręciło. W ogóle jakoś tak pa- pamiętam jeszcze, pamiętam liście na drzewach, pamiętam tą gałąź. Czuję, czuję, czuję dotyk tej gałęzi pod swoją ręką, kiedy plecami oparłem się o drzewo, a prawą ręką trzymałem się gałęzi, żeby nie spaść. Spaść, żeby nie spaść. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, co to upadek. Później pierwsze piwo na dyskotece, w knajpie. I już, i już nie odstawałeś. Już byłeś częścią grupy, która z czasem się rozwinęła, zdeformowała, ulegała zniekształceniom, tworzyła jakąś taką swoją istotę. Dołączali i odłączali. Niektórzy dzisiaj już odłączyli na zawsze. <clears throat> Nie wiedziałem, że jestem uzależniony. Ja nie wiedziałem, że to jest uzależnienie. Powiem Ci coś, co kiedyś uważałem za śmieszne, dzisiaj uważam za tragiczne. Ziomek do mnie mówi: Krycho, ty znowu jesteś na gazie, znowu jesteś pijany, znowu coś wciągnąłeś, znowu coś przyjarałeś, znowu nie jesteś trzeźwy. Wiecie, jaka była moja reakcja? Zody, chłopie, że nic nie piłem dzisiaj. Wypi- tylko ćwiarę i pięć piw. Tylko ćwiarę i pięć piw. Ćwiarę i pięć piw. Ta ilość była tak mała, tak tonęła w litrach piwa, gorzały, oparach dymu, kreskach śniegu. To była, to była podstawowa dawka w ogóle, żeby przeżyć dzień. Ja byłem oburzony, oburzo, obłożony, obłożony też byłem, oburzony byłem. Takim w ogóle pytaniem, stwierdzeniem. No jak to? Przecież y, ja dzisiaj jestem Grzeczny. To tylko ćwiara i pięć piw. Dostawałem sygnały z zewnątrz, od znajomych, od kolegów, od przyjaciół, od rodziny, od pracodawców, od współpracowników, od dziewczyny, od dziewczyn, od dzieci. Ludzie z mojego otoczenia zauważyli chorobę przede mną, tylko ja nie dostrzegłem, jak ten potwór się rozwija we mnie. Broniłem go z wszystkich sił. Wszyscy byli winni, wszystko było winne, tylko nie ja i nie mój potwór. My byliśmy święci. Masz prawo się napić. Masz prawo wciągnąć. Jesteś mężczyzną, zarabiasz, pracujesz. Skoro pracuję, to nie jestem alkoholikiem. Skoro mam rodzinę, dom, to nie jestem uzależniony. Takie myślenie jest typowe dla osoby chorej, uzależnionej. Nie zauważasz problemu. Odrzucasz wszystko i wszystkich. Jedyne, co się liczy, to nakarmić potwora.